Cześć, tu Jola.
A tu Tomek. Witajcie w naszej, e, no, analizie materiałów źródłowych.
Dzisiaj przyglądamy się no, niezwykle trudnym tematom. Obława Augustowska, lipiec czterdziesty piąty i szerzej polska polityka historyczna.
Tak, a opieramy się na zapisie debaty ekspertów. Spróbujemy z tego wyciągnąć, e, no, najważniejsze wątki, jakieś kontrowersje może.
I zastanowić się, jak my właściwie opowiadamy o przeszłości, prawda?
Dokładnie. No to zaczynajmy.
Obława Augustowska. E, no dobrze, co, co tam jest najważniejsze z tych źródeł? Co trzeba wiedzieć?
Przede wszystkim to była, no, gigantyczna operacja wojskowa. Głównie siły sowieckie.
Tak, pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy Armii Czerwonej i ten ich kontrwywiad, Smersz.
Tak, smiersz szpionom, śmierć szpionom. A cel mieli jasny. Likwidacja polskiego podziemia niepodległościowego. Tam na Suwalszczyźnie.
Skala była, no, porażająca. Zatrzymano chyba około siedmiu tysięcy osób, głównie cywilów.
Tak, tak, mówią źródła. A szacunki, o których dyskutowano, to co najmniej sześćset Polaków. Zamordowanych, bez sądu. Po prostu na podstawie decyzji politycznej z Moskwy.
I co najgorsze, do dzisiaj nie wiadomo, gdzie są ich groby, co się z nimi stało.
Mhm. Śledztwo I P N u, no cóż, utknęło. Głównie przez brak współpracy Rosji i Białorusi. Mur.
No i tu dochodzimy do tego yy, bardzo bolesnego wątku polski udział. W tych źródłach, w tej debacie mówi się o U B, o M O.
Nawet o kompanii z pierwszego pułku L W P. I padały tam zarzuty, że Polacy tworzyli listy proskrypcyjne, że brali udział w aresztowaniach.
No właśnie. I od razu pojawia się pytanie, które tam wybrzmiało. Jaki był status tych ludzi? Pomocnicy w zbrodni, kolaboranci?
Czy może, wiesz, po prostu żołnierze wykonujący rozkazy? W tej nowej, strasznie skomplikowanej rzeczywistości powojennej? To są dylematy, które wciąż, no, budzą ogromne emocje.
W tej dyskusji pojawił się też ten konkretny przypadek yy, Maksymiliana Schnepfa, wtedy podchorąży L W P.
Tak, jego rola w samej obławie była chyba marginalna, ale sprawa wróciła przez, no, jakąś publiczną obronę ze strony rodziny.
I w debacie uznano to za taki symptomatyczny przykład, jak historia, nawet takie drobne fragmenty, jest wciągana w bieżące spory polityczne.
Dokładnie. I ten przykład, hmm, niezależnie od jego wagi, dobrze pokazuje szerszy problem. To, jak historia bywa używana instrumentalnie.
No właśnie, przejdźmy do tej polityki historycznej. Co o niej mówiono w tej debacie? Jakie były główne punkty?
Przede wszystkim, wiesz, ujawnił się taki fundamentalny spór. Czy państwo potrzebuje jednej, spójnej, oficjalnej narracji historycznej, żeby budować tożsamość, pozycję międzynarodową?
Czy raczej powinno stawiać na pluralizm? Wspierać badania, debatę, być bardziej mecenasem niż, no nie wiem, dyktatorem pamięci?
Mhm.
I w tej debacie mocno podkreślano ryzyko tej pierwszej opcji – instrumentalizacja przez polityków. Używanie historii jako takiej pałki na przeciwników.
Podawano przykłady.
Tak, mówiono o zmianach w Muzeum drugiej wojny światowej, o ewolucji I P N-u, który zdaniem niektórych no, stał się narzędziem bardziej jednej, prawicowej wizji historii.
Zastanawiano się też, jakie pozytywne historie Polska mogłaby, no, skuteczniej opowiadać światu.
Tak, padały propozycje, to dążenie do wolności przez wieki, rola kobiet, noblistki, prawa wyborcze, bardzo wcześnie przecież.
Tradycje prawne. Wspominano Włodkowica Lemkina, twórcę pojęcia ludobójstwa,
Nawet sukces gospodarczy po osiemdziesiątym dziewiątym roku padł jako propozycja, ale była zgoda co do jednego.
że potrzebna jest strategia długofalowa.
Dokładnie. Nie tylko pojedyncze akcje, ale wskazano też na problemy, na to, co komplikuje polską narrację na zewnątrz.
Pewnie kwestia postrzegania roli Polaków w Holokauście.
Tak, to się pojawiło. Przykład Jedwabnego, który często staje się takim, no, symbolem wykorzystywanym do jednostronnego obrazu.
Mówiono też o tych kontrowersjach wokół osób publicznych, które negują Holokaust, jak Grzegorz Braun.
Tak, to też padło jako przykład czegoś, co bardzo szkodzi wizerunkowi Polski.
Czyli podsumowując, Obława Augustowska to wciąż jest, no, tragiczny, nie do końca zbadany, przez lata przemilczany kawałek historii.
Ogromne trudności z dotarciem do prawdy, z upamiętnieniem.
A sposób, w jaki o tym i o innych trudnych sprawach rozmawiamy, no cóż, wpisuje się w tę szerszą debatę o polityce historycznej.
Tak, o jej celach, narzędziach, ale też o pułapkach. A chyba największą pułapką jest to ryzyko, no, całkowitego upolitycznienia pamięci.
To chyba wszystko w dzisiejszej analizie. Temat jest, no, niezwykle złożony. Warto dalej szukać, myśleć.
A może kluczowe pytanie, które zostaje po tej debacie, to czy w ogóle da się oddzielić pamięć historyczną od bieżącej polityki w kraju takim jak Polska, tak doświadczonym przez historię. Hmm.
Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że ta rozmowa dała do myślenia.
I zapraszamy na kolejne spotkania z materiałami źródłowymi, żeby niczego nie przegapić. No, warto zasubskrybować nasz kanał.
Do usłyszenia.